Jestem właśnie po warsztatach otwarcia się na szamanizm, otwarcia przestrzeni szamańskiej z Beátą Alföldi. Są to moje kolejne warsztaty z Beatą. Uwielbiam przestrzeń, którą tworzy, uwielbiam Beatę jako osobę, jako istotę, jako duszyczkę. Czuję z nią bardzo mocną energię.
Przyjechałam na warsztaty do Beaty Alföldi. Są to warsztaty szamańskie. Warsztaty, na których taki największy nacisk był na naszą kobiecość.
Zafascynowało mnie zdjęcie umieszczone tam Beatki Foltyn, które było przepiękne, tak fascynujące, tak pociągające, po prostu no magnes totalny. I stwierdziłam, że no muszę tam być.
Na tych warsztatach wszystkie czujemy się ważne, wszystkie czujemy się wysłuchane, dostrzeżone, czujemy się integralne. Właśnie jest tak, że nie ma jakiejś takiej krytyki, nie ma oceniania, jest, jest płynność, jest taki duch siostrzeństwa i Beata właśnie bardzo duży nacisk kładzie na to, żebyśmy czuły się też bezpiecznie, żebyśmy dzieliły się doświadczeniami, czyli to jest taka bardzo kobieca energia właśnie polegająca na tej płynności, na tworzeniu wspólnej przestrzeni, na dzieleniu się i jakby to płynie samo z siebie, to jest takie naturalne i to jest takie kobiece i to jest coś, czego doświadczamy bardzo mało w świecie zewnętrznym, dlatego uważam, że to jest tak bardzo potrzebne.
Niesamowite warsztaty, bardzo dużo transformacji się zadziało. Bardzo bezpieczne były wszelkie procesy, które żeśmy tutaj przechodzili. Bezpieczne, ale też bardzo głębokie.
Naprawdę spotkanie, te warsztaty były cudowne. Dały człowiekowi tak, taki power, taką moc, taką świetlaną wizję przyszłości i poczucie lekkości, że się pozbyło, oczyściło. I jeszcze tutaj w tym właśnie cudownym otoczeniu mieliśmy ognisko, na którym pospalaliśmy część naszych nieharmonijnych energii, bębny. O, to było super.
I oczywiście no, uwielbiam Beatkę, kocham jej warsztaty i polecam wszystkim.
To, co noszę w sobie, ten ogień miłości, pomagać innym rozpalać w sobie światło i miłość, żeby zaczęli inni wierzyć w to, że my wszyscy jesteśmy jednością i wszyscy pracujemy nad dobrem tego świata. Ale trzeba pamiętać, że zaczynamy od siebie. I po to tu przyjechałam i za to dziękuję, że mogłam tego doświadczyć sobie, całemu wszechświatowi i wam wszystkim. Dziękuję.
I zachęcam wszystkich do tego, żeby się tutaj wybrali, bo jest tutaj przyjazny klimat, miły, bardzo fajnie się wypoczywa, tak klimatycznie i zupełnie oderwanym od codzienności, rzeczywistości i w ogóle naprawdę człowiek się czuje taki, taki od środka, jakby z serca było coś, co nagle w człowieku wyskoczyło i chce wołać: ludzie, zjednoczmy się, bądźmy jednością, dajmy sobie wszyscy serce, bądźmy wszyscy dla siebie mili, wspaniali, szczęśliwi, a świat będzie lepszy.